Halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku tutaj z Gwinta. Tym razem wpadł mi do głowy nowy pomysł, a mianowicie czytanie komentarzy odnośnie Gwinta, ponieważ to jest coś, co daje mi dużo radości, poprawia humor, no i naprawdę można się <laughs> nieźle uśmiać, czytając niektóre komentarze, także pomyślałem, że podzielę się z wami tą atrakcją i poczytamy sobie w dzisiejszym odcinku komentarze. Na pierwszy rzut postanowiłem wziąć komentarze pod aplikacją mobilną, czyli zagłębiłem się na Google Play, tak, na komentarze Google Play. No i wyszukałem troszkę takich kwiatków, powiedzmy. I w tym odcinku postaram się wam je pokazać, to trochę poodpowiadać na te zarzuty, powiedzmy, czy na te komentarze. No i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Także lecimy. Nie grałem w Gwinta dużo czasu i ja się pytam, gdzie są moje trzy linie. Po co tyle wibracji i dlaczego to wygląda jak Hearthstone? Napisał magifer.pl. Więc tak, no, trzy linie już dawno zniknęły. Odnośnie wibracji, no to to jest komentarz z czasu, kiedy to był taki problem z wibracjami w aplikacji mobilnej, ale to już zostało naprawione. Natomiast nie rozumiem totalnie tej ostatniego zdania, tak? Dlaczego to wygląda jak Hearthstone? No nie wiem, ktoś mi powie, czy to wygląda tak samo jak to? No nie wiem, no ja nie widzę podobieństwa. Jak możecie napisać w komentarzach, gdzie to podobieństwo jest, to chętnie się dowiem, no bo jedyne co te dwie gry łączy, to w zasadzie to, że są to karcianki i rzuca się karty? No nie wiem, w Gwincie dwie rundy trzeba wygrać, dwie rundy trzeba wygrać, a w Hearthstone'ie zbić HP dowódcy. W Gwincie się zagrywa jedną kartę na turę, w Hearthstone'ie można kilka. W HS-ie jest mana, w Gwincie się zagrywa jedną kartę. No nie wiem, nie rozumiem. Idźmy dalej. Ciągle się wczytuje i nie każdy ma router w domu. No, tutaj nie sposób się nie zgodzić. Nie każdy ma router w domu, nie każdy też ma dom. No, ale co poradzić? Idźmy dalej. Diablot 9 pisze. Dzięki za beczuję. Jedna gwiazdka. No, tutaj Gwint za wystawienie opinii na Google Playu daje beczkę. No, kolega tutaj wystawił jedną gwiazdkę, ale przynajmniej podziękował. Ale lipa! Co to jest w ogóle za podróbka? Jeżeli Gwint, to tylko taki jak w prawdziwym Wiedźminie 3. No prawda, no Gwint nie jest Wiedźminem 3 teraz, jest osobną grą. Grą, która postawiła na e-sport w zasadzie, tak? Albo raczej na takie kompetytywne doświadczenie i balans, tak? Powiedzmy. No Gwint w Wiedźminie 3 sprowadzał się do zagrywania szpiegów i złotych karcioszek i w zasadzie tyle, wtedy wygrywałeś. Także no cóż, Jak chcesz zagrać w Gwinta w Wiedźminie 3, no to zapraszamy do Wiedźmina 3. No cóż, gra zainstalowana, tylko mail weryfikacyjny nie dociera jakoś od tygodnia. No drogi Adamie, czy na pewno podałeś dobrego maila? Bo tak z własnego doświadczenia powiem, że maile weryfikacyjne dochodzą w przeciągu kilkunastu minut, także jeśli jeszcze czekasz, to radziłbym podać właściwego maila. CyberQDRX pisze. Nie realistyczne. Drogi przyjacielu, nie z przymiotnikami w stopniu równym piszemy łącznie. A i teraz chyba mój ulubiony komentarz od Krzysztofa. Gra nielogiczna. Przeciwnik pasuje. To znaczy, że odpuścił. A i tak wygrywa, bo liczą się punkty na stole. Co za debilizm. Z kart wynika, że wygram, ale nie, bo przeciwnik pasuje, a rozgrywka się kończy tu i teraz. Wytyfy! Skoro pas, to koniec. Finito dla przeciwnika. Moja wygrana nie w tej karciance. Istne dno. Kolejna sprawa to rozgrywka. Czekam na połączenie przeciwnika, bo go rozłączyło. Tak wynika z opisu. A tu nagle się okazuje, że przegrywam. Robicie to źle. Syf, a nie karcianka, żenua. No tutaj no, po prostu nie wiem co dodać. W Gwincie jak się spasujesz na początku rundy, no to już nie możesz wykonywać więcej akcji. Nie wiem, czy tutaj kolega nie do końca zrozumiał zasady gry i myślał, że jak spasuje i potem przeciwnik da kartę, to on będzie mógł znowu zagrać. No niestety tak to nie działa, no ale komentarz wybitny. Przyszła pora na Alien Drive'a. Gra zawiera w sobie kod źródłowy do kopania Bitcoin i pobiera waszą energię. Nie warto. No, tutaj fanatyk teorii spiskowych ewidentnie, chociaż tak zdradzę wam ukradkiem, że to prawda tutaj, co Alien napisał. I tak naprawdę CD Projekt w połączeniu z Gwent partnerami, no tutaj właśnie ten kod źródłowy do kopania Bitcoin faktycznie wprowadził. No i tutaj dzielimy się 50-50 tymi bitcoinami z CD Projektem jako Gwint partnerzy. Także instalujcie, bo wtedy bitcoiny lądują na moim koncie. Ja X pisze: gra dla miliarderów, nie milionerów. Płacząca, uśmiechnięta buźka. Skoro tak napisał, to by chyba znaczyło, że musiał wydać miliony na tego Gwinta. To znaczy, że koledze się powodzi. Więc jeśli ktoś zna kolegę X albo kolega ja X jakimś cudem trafi tutaj do tego filmu, no to informuję, że w opisie znajduje się link do donate'ów. No ja tutaj milionów oczywiście nie oczekuję, no ale myślę, że kolega by mi kilkadziesiąt tysięcy wysłał, no to by chyba nie zbiedniał, tak? Skoro miliony na Gwinta, no to parę dziesiąt tysięcy w tę czy w drugą nie zaszkodzi. Także czekam, mam nadzieję, że się tutaj pojawi. Piotr Dąbrowski pisze: bez ładowania kasy utkniesz na 8., góra 6. rankingu. Cwaniacy z hajsem z 25 złotymi kartami w talii łoją ci skórę. Choćbyś nie wiem jak kombinował z talią, to i tak lipa.
Kasa rządzi, a grywalność i klimat spada. Odinstalowuję. No cóż, panie Piotrze, polecam zerknąć na moją serię od zera do zera, tak? Wbijaliśmy ProLadder na nowym koncie bez wydawania pieniążków, także jak najbardziej ranking wbić się da bez wydawania pieniążków. No tylko jak się nie umie grać, no to najłatwiej zrzucić winę na pieniążki. Takie życie. Następny komentarz pochodzi od Agaty S. Nie polecam tej gry. Ma się takie same karty jak przeciwnik. On twoje może zniszczyć i je zniszczy, a ja jego kart nie mogę zniszczyć. Nawet jednej, bo się nie da. Są równi i równiejsi w tej grze. Jakby się nie grało, to i tak się nie wygra, mając karty niszczące, a nie można z nich korzystać. Kropka. No i tutaj klasyczne prawdopodobnie nieporozumienie albo brak zrozumienia, jeśli chodzi o sposób działania kart obrońcy, tak? Obrońcy nie pozwalają obierać za cel innych kart w tym rzędzie. Więc tutaj pewnie Agata natchnęła się na obrońcę, za obrońcą była jakaś duża karta i Agata próbowała rzucić Geralta z Rivii. No i nie siadło. No, klasyczny błąd początkujących. Na drugi raz polecam czytać opisy wszystkich kart w rzędzie, tak? I czytać, jak działają umiejętności. To naprawdę pomaga. Antoni Kalafarski pisze: to ma wirusy. Wcześniej kopalnia bitcoinów, teraz wirusy. Ciekawe, co tutaj jeszcze w komentarzach wymyślą. No ja wirusów nie spotkałem, grałem oczywiście w wersję mobilną, no i no, nie mogę potwierdzić, no ale być może jakieś wirusy są, kto wie. A teraz pan Paweł pisze: zagrana karta Geralta, która ma niszczyć przeciwnika z siłą 9 lub więcej. Brak efektu. Wygrana bitwa z przeciwnikiem online, ranga maleje o 1. Dramat. O, pierwsza część to już poruszaliśmy, tak? Obrońca prawdopodobnie był w rzędzie i Geralt nie zadziałał. Natomiast druga <laughs> część tej wypowiedzi to jest niesamowicie zabawna. Wygrana bitwa, ranga maleje. No i teraz prawda jest taka, moi drodzy, że w Gwincie najlepsi gracze są zerem. Tak, bo najlepsza ranga to ranga 0. Także jeśli ranga maleje o 1, no to jest dobrze, także no tutaj nie rozumiem tego dramatu. Michał S. pisze: gra fajna, ale strasznie pobagiwana. No i tutaj nawet zerknąłem na słownik języka polskiego i wiecie, co znalazłem? Dokładnie tak, słowo pobagiwana nie istnieje, także jakby ktoś by był w stanie mi przetłumaczyć, o co tutaj koledze chodziło w komentarzu, to chętnie przeczytam, bo niestety takie słowo w języku polskim nie występuje. Mar Wlot pisze: masakra, kropka. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to tytuł karty wypełniony przekleństwami. Pier, kropka, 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 ona lewa flanka? Żenada. Serio? Nie będę zgłębiał dalej.
Tu chyba ktoś jest lekko przewrażliwiony na punkcie przekleństw, albo nie ma zbyt wielu lat. Jedno z dwóch. W każdym razie z tego co wiem, to Gwint nie jest PEGI 3 już więcej, także no takie określenia no, w grach w dzisiejszych czasach występują. Tyle. Przyszła pora na Natalię. Nie dało się zaznaczyć, iż nie jestem botem. Nie polecam, choć nie mogłam zagrać. Wersja na PlayStation była lepsza. Elo. No na drugi raz, jak jest jakieś tam sprawdzenie, czy się nie jest botem, to polecam robić je z otwartymi oczami. No, <laughs> zabawne. Nie polecam, choć nie mogłem zagrać. Fajnie. Wersja na PlayStation była lepsza, elo. Fajnie. No, wersja na PlayStation to dokładnie ta sama wersja, która jest teraz na telefonie, tylko że się gra na telefonie, a nie na PlayStation. Niemniej jednak życzę Ci, Natalio, miłego dnia. Komentarz Piotra. Nie da się w niej odnaleźć jako nowy gracz. No i to akurat prawda, próg wejścia do Gwinta jest taki, no nie najniższy, samouczek jest taki dosyć średnio słaby, nawet słaby bardziej bym powiedział. Natomiast ja tutaj ze swojej strony mogę zachęcić do oglądania materiałów na moim kanale, wpadania na strumyczki. Ja tutaj staram się na wszelkiego rodzaju pytania odpowiadać, także jak macie jakieś problemy odnośnie jakichś matchupów, odnośnie mechanik, odnośnie gry Gwinta jako tako ogólnie, to ja oferuję swoją pomoc twitch.tv/pawloex. Można też pisać w komentarzach na YouTubie, aczkolwiek no tam jakby czas odpowiedzi jest większy. No niemniej jednak, jeśli ktoś ma problemy, żeby się odnaleźć w grze, no to kanał Pawloexa to najlepsze miejsce, prawda? Prawda. Maksymilian Jastrzębski. Gra spoko, ale na wyższych poziomach widać, że ludzie płacą gruby szmal. No na przykład 30 kart wrzucają 28 zł. No i teraz tak. Jeśli ktoś mi pokaże talię, taką super talię, która ma 30 kart i 28 zł i wbije nią 2500 MMR-u, no to ja tutaj z tego miejsca oferuję 100 polskich złotych nagrody. Jeśli ktoś tutaj nagra, jak taką talią gra i wbija 2500 MMR-u na ProLadderze, no to taki bonusik ode mnie zgarnie. Także proszę próbować, panie Maksymilianie, chętnie zobaczę, chociaż pan Maksymilian pewnie nie ma kart, no ale takie wyzwanko ode mnie. Powodzenia. I ostatni komentarz w tym odcinku od xvenom13373. Albo mi się wydaje, albo ta gra nie ma żadnych graczy online. No i tutaj błąd, panie Venom. Jestem przynajmniej ja, więc gra ma przynajmniej jednego gracza online. No i tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, co tym sądzicie. Czy mam więcej takich odcinków nagrywać. I w zasadzie jak chcecie, to możecie mi też podesłać takie śmieszne, powiedzmy, komentarze w opisie. Chętnie poczytam, może umieszczę w następnym odcinku. Zobaczymy. No i tyle. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!